Witam serdecznie, bardzo proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Szkolne koło turystyczne organizuje pieszy rajd. Na rysunku przedstawiono schemat planowanej trasy rajdu narysowany w skali jeden do stu pięćdziesięciu tysięcy. Oblicz, jaką długość w rzeczywistości ma planowana trasa, wynik podaj w kilometrach. Więc może zacznijmy od skali. Zamieńmy skalę, tak? Czyli jeden centymetr odpowiada ilu kilometrom, ponieważ tutaj w poleceniu jest taka informacja, że trzeba podać wynik w kilometrach. Więc tak, skala jest to jeden do stu pięćdziesięciu tysięcy, więc jeden centymetr dokładnie odpowiada właśnie stu pięćdziesięciu tysiącom centymetrów. Na mapie centymetr to w rzeczywistości sto pięćdziesiąt tysięcy centymetrów. Dalej, na mapie centymetr to ile to metrów w rzeczywistości? Zamieniając te centymetry na metry, przez ile podzielimy? Jeden metr ma w sobie sto centymetrów, więc podzielimy przez sto. Dzieląc przez sto, tutaj zabierzemy dwa zera. Zostanie nam tysiąc pięćset metrów. Teraz tysiąc pięćset metrów zamienimy na kilometr. Jeden centymetr na mapie odpowiada ilu kilometrom? Skoro kilometr ma tysiąc metrów, więc podzielimy przez tysiąc. Dzieląc przez tysiąc, tysiąc pięćset dzielone na tysiąc, to wyjdzie nam półtora. Ale ci, którzy nie, nie potrafią tak szybciutko podzielić, to zobaczcie. Raz, dwa, trzy zera, raz, dwa, trzy cyfry, przecinek będzie w tym miejscu, czyli półtora kilometra. <clears throat> Dobrze, a teraz ile centymetrów mamy na tej mapce? Więc dwa i dwie dziesiąte centymetra dodać cztery. Proszę zwrócić uwagę, jak podpisałam, bo całości trzeba dodawać do całości. Więc do czwórki po prostu dopiszę przecinek i zero. I dodać jeszcze dwa i osiem dziesiątych. I dowiem się, jak długa jest trasa na tej mapce, tak? dwa plus osiem to jest dziesięć, zero, jeden do góry, przecinek jest w tej samej kolumnie. jeden plus dwa, trzy, plus cztery, siedem, plus dwa, dziewięć. I wyszło mi, że na mapce trasa wynosi dziewięć centymetrów. I co dalej? Skoro jeden centymetr to półtora kilometra, więc dziewięć centymetrów, wystarczy pomnożyć właśnie przez półtora kilometra. I wykonam to mnożenie sposobem pisemnym. jeden i pół razy dziewięć, dziewięć razy pięć, czterdzieści pięć, pięć, cztery do góry, dziewięć razy jeden to jest dziewięć, plus cztery, trzynaście. Jedna cyfra po przecinku, wstawiam przecinek i już mogę powiedzieć, że w rzeczywistości ta trasa ma trzynaście i pół kilometra. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.